Work-life balance w praktyce, czyli moje metody na to, jak prowadzić firmę i przy tym nie zwariować. Po pierwsze, praca operacyjna tylko do godziny szesnastej. Nie zajmujemy się w ogóle pracą operacyjną, mailami klientów ani realizacją zamówień w innych godzinach niż ósma, szesnasta od poniedziałku do piątku. Przy tych godzin, po tych godzinach skupiam się tylko na hobby, na znajomych, na dziewczynie, na pracy twórczej, czyli na nowych pomysłach. Dużo osób jest po prostu uzależnionych od pracy, sprawdza maile wieczorami, co sprawia, że de facto w ogóle nie wychodzą z pracy, co jest bardzo niezdrowe, bo mózg musi sobie odpocząć od codziennych obowiązków. Druga najważniejsza kwestia to całkowite pozbycie się połączeń telefonicznych. Rok temu zrezygnowaliśmy całkowicie z telefonu, usunęliśmy numer ze strony, a całą obsługę klienta przekierowaliśmy na maila. Efekty: dużo lepsze skupienie, większa wydajność, bo w końcu nic Was nie rozprasza i co najlepsze, grubo ponad milion złotych przychodu więcej. Trzecia metoda: częste urlopy połączone z pracą zdalną. Średnio raz na dwa miesiące.